Brawo dla Łukasza i Piotra. Patrzmy. Dzięki wielkie. Kochani, Łukasz i Piotr już sobie tam do baru poszli, jak znam życie, a przed nami będzie kolejna osoba, której tutaj w Łodzi może, nie wiem, no może nikt nie zna, może parę osób. W każdym razie my go znamy bardzo dobrze, bo od 20, nie, 30 lat prawie jeździmy razem na różne festiwale, zwłaszcza na festiwalu na festiwal w miejscowości Myślibórz. Polecam.
Biłgoraj.
A jeszcze nie skończyłem. <laughs> A i oczywiście na wspaniały festiwal Biłgoraj. Tak. No ta osoba, która przed Państwem zaraz wystąpi, dobrze mówię długo, wystąpi przed Państwem człowiek, który cały czas, jak pamiętam, szukał.
Mów długo.
Szukał muzycznie, szukał siebie w tej muzyce. Kiedyś nawet napisał o taki ładny tekst, już nie pamiętam, ciężkie są jego teksty, trudno przytoczyć, ale jak się słucha, to się wie, że to jest jego. Człowiek, który na gitarze gra bardzo świetnie, ale niestety trochę ją, tę gitarkę porzucił na rzecz swojego zapętlacza, który zaraz usłyszycie, czyli loopera. Looper to jest bardzo modne dzisiaj, ale Oziu był jednym z pierwszych. Mariusz Oziu Orzechowski. Oziu to jest ksywka od Orzechowski. Wszyscy na niego mówią Oziu, nikt nie mówi Orzechowski. To jest jakieś dziwne nazwisko, którego my nie znamy. Także to jest nasz Oziu.
Nawet moja mama tak do mnie mówi.
Nawet mama do niego powiedziała ostatnio, jak mówi do niej mamo, jak to było, Mariusz?
Przyszedł do mnie kolega, to było jeszcze czasy liceum, przyszedł pierwszy raz do mojego domu.
No właśnie.
Otworzyła mu mama, kiedy zapukał, więc chciał być grzeczny i dzień dobry, czy zastałem Mariusza? A moja mama, jakiego Mariusza? A, Ozia, tak jest.
Dlatego nie ma co do niego Mariusz mówić, to jest Oziu. Wspaniałe teksty, bardzo głębokie pisze, ale nie będzie tak wesoło jak przy Łukaszu Nowaku.
Nie.
Będzie jeszcze weselej. Zobaczycie, będzie inaczej wesoło. Oziu, już się ustawiłeś?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. No to jeszcze mówimy. Pamiętam kiedyś, jak w 90. latach, gdy jeździliśmy na festiwal w Myśliborzu, no pierwsze razy to nasze były pierwsze kroki. Tam spotykaliśmy wielu wspaniałych artystów, wielu ludzi, którzy dawali nam dobre rady. Oziu był zawsze twardy, ale tym radom się podporządkowywał. No i oczywiście często zmieniał swój imidż. On bardzo wysoki, był potężny, dziewczyny za nim szalały, pamiętam. Nawet mnie chciał odbić jedną dziewczynę, ale mu się nie udało.
To było 25 lat temu, do końca życia nie
No i oczywiście miał bujne włosy, rozciągnięty długi sweter i te bujne włosy kręcone. No to było to, co uwielbiały u niego te dziewczyny. Bardzo się cieszę, że już je ściął. A teraz zakłada kolejne. Drodzy Państwo, przed Państwem Mariusz Oziu Orzechowski, naprawdę warto.
Czy jestem? Chyba mnie nie ma. O, coś się dzieje. Się dzieje, się dzieje, się dzieje, się dzieje. Się dzieje.
Gorąco w głowie.
Ciepło. Odwykłem. Czekajcie. Nasz kochany Jacek. Tak, znowu coś nie działa z gitarą. Na próbie też mieliśmy podobny problem. Jego. Co za wiosło. Coś nie styka. Dobra. Więcej problemów nie będzie. Słuchajcie. Daszek, mój kochany buldożer, <clears throat> nie w kwestii rozmiarów, bo tu mi nie imponują, kiedyś byłem większy. Ale dlatego, że rozwalił mi dzisiejszy koncept na nagranie i teraz nie wiem, od czego zacząć. <clears throat> Ale chyba zacznę od tego Ozia, jakby po to, żebyście sobie zapamiętali. To taka piosenka, która jakby nic o nim nie mówi. Może kiedyś wróci rozum mi. Jeszcze raz. Może kiedyś wróci rozum mi. Może kiedyś wróci rozum mi. Może kiedyś wróci rozum mi. Może kiedyś wróci Rozum. Siedzę trochę sam przy króliczej norze, tylko trochę sam spać się dziś położę. Trochę tylko mnie, tylko trochę mało i spokoju ciut mi się tu zdawało. Skrótem do byle stąd, pustką do byle już, na główkę w pół emocji lub ćwierć. Skrótem do byle stąd, pustką do byle już, na główkę w pół emocji lub ćwierć. Niekoniecznie chcąc, narobiłem szumu, czego szukasz tu, chłopie, bez rozumu? Cóż, zanurkowałbym, ale mi się nie chce, to za trudne i jego mi nie łechce. Skrótem do byle stąd, pustką do byle już, na główkę w pół emocji lub ćwierć. Skrótem do byle stąd, pustką do byle już, na główkę w pół emocji lub ćwierć. Skrótem do byle stąd, pustką do byle już, na główkę w pół emocji lub ćwierć. Przestraszyłem się, gdy się okazało, że się jeszcze dziś z łóżka nie ruszałem. Wciąż mam wrażenie, że ktoś mi się przygląda, nagle słyszę głos. Oziu, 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 Oziu. Coś ty wciągał, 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 coś ty wciągał. Teraz piosenka ryzykowna, którą już kilka osób obraziłem. Ciekaw jestem, czy któregoś z Państwa też obrażę. Coś ten mikrofon taki nieposłuszny dzisiaj. Tum, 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 Szaleństwo, proszę Państwa, sensacja, proszę Państwa, to małpy szaleją i śmieją i leją pod siebie. I płaczą, bo zobaczą, że fikają i mijają się z powagą niezamierzenie. Sensacja, proszę Państwa, szaleństwo, proszę Państwa, cielesnych form i dusznych, dowcipnych i dowdupnych, pajaców małpich wybuch wielki, napuszonych jak ten wierszyk. Sensacja, proszę Państwa, szaleństwo, proszę Państwa, to wielki, syty małpi król obnażył się i nadał się, strzykając wokół śliną. I rozdarł się, rozproszył wzrok, wystawia żyć, wypróżnia się i chwała! Obdarował lud! Olfaktoryczną wydzieliną, wypróżniną. Sensacja, proszę Państwa, szaleństwo, proszę Państwa, uchwalił święto małpi rząd, karnawał małp zaczyna wrzeć, pokraczny taniec, istny szał odmurzy obłęd, splątanie ciał, krąg małpich kurew, zigolaków, ta śliczną sierść ma, ten długi patyk, a ten najwięcej ma bananów! Najgęstszym wiankiem oplątany. I tak się pysznie oprężą, puszą, muskuły dręczą, zęby suszą. I z dumą wypinają żyć, i z dumą eksponują cyc obłędem tknięty dziki taniec. W zamęcie wrzasków i pytań monumentalny małpi cyrk! Monumentalny małpi cyrk. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Każda z nich tańczy, zbłąkany walczy, zobaczy lustro, a w lustrze pustość. Każda z nich tańczy, zbłąkany walczy, zobaczy lustro, a w lustrze Pustość, zbłąkany walczyk zbłąkanych mas. Zobaczył lustro, a w lustrze nas, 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 nas. Kiedyś zostałem najpierw namówiony do zaśpiewania, a później do wręcz napisania piosenki z gatunku, który się nazywa hip-hop. Nigdy wcześniej nie miałem z nim za dużo do czynienia, ale zrobiłem to. Po czym dotarło to do jednego z moich przyjaciół, który akurat hip-hopem zajmuje się na co dzień. I on powiedział: Oziu, wiesz co, ty sobie daruj ten hip-hop, to w ogóle nie jest hip-hop, ty nie masz bladego pojęcia o hip-hopie, wiesz, także zajmij się rysowaniem czy czymś tam. Więc stwierdziłem, że w takim układzie, no skoro te piosenki już powstały, to po prostu zmienimy gatunek. No i wymyśliłem sobie nowy gatunek i to jest gatunek hop-siup. No. Czekaj, żeby nie pukło. Teraz. Kiedy uda się ocalić przestrzeń i odejdziesz stąd, kiedy uda się poskładać wreszcie siebie jakiś dom, kiedy świat, który się miał zawalić, znów na pusty łeb, taktycznie tak cię palnie, że faktycznie znajdziesz się na dnie i w zapomnienie nie odejdziesz, bo pamiętasz siebie sami, którą ze stron uciekniesz, to pomyślisz, byle nie tam, kiedy cokolwiek postanowisz, wiesz, że zrobiłeś źle, idziesz w to dalej, bo ty jeden wiesz, dlaczego w to brniesz. A pustka to dar, bo robi mi miejsce, kiedy minie już żal na szczęście. Śpiewajcie ze mną. Ta pustka to dar, bo robi mi miejsce, kiedy minie już żal na szczęście. Pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie już żal na szczęście. Ta pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie Już żal. Kiedy ci serce eksploduje na milion drobin i żal, kiedy rozumiesz, że co dotąd było, to był właśnie bal, kiedy ci dusza się rozpęka na wściekłość, ból, rozpacz, kurz, a przyjaciele ci powiedzą, chłopie, wrzuć że na luz. Kiedy uczucie się stopiło i kiedy nie czujesz nic, kiedy rozumiesz, że ta cała miłość to zwykły kicz, kiedy tęsknota rozsmaruje i przytupta na dnie, rozglądasz się, poprawiasz strój i wstajesz, reszta to wiesz. A pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie już żal, na szczęście. Ta pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie już żal, na szczęście. Teraz wy.
Pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie już żal, na szczęście.
Ta pustka to dar, bo robi nam miejsce, kiedy minie już żal
na szczęście.
To nie hip-hop, to hop-siup. Ju, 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 ju. Ta poprzednia piosenka też była z tego gatunku, ale to już. No i na koniec powód, dla którego właśnie czuję się zagrożony. Po prostu Daszek zapytał, czy będzie jedna ze starych moich piosenek. No i teraz nie mogę mu odmówić, no więc
Owszem. Nie mogę.
Dawno jej nie grałem, więc... Jakby piosenka świadcząca o mojej przekorze pewnej. Kiedyś moja przyjaciółka powiedziała: o, że ty masz taki fajny ten niski głos, napisz jakąś kołysankę i zaśpiewaj. No to napisałem nie kołysankę. No i to jest nie kołysanka. Tak. Ukradnę ciebie, tobie, sobą, aż jasnym stanie się, że chcesz tylko ze mną, tylko obok, a przyjaciółmi już lepiej. Tak jakby nagle zbrakło czasu, by dopaść siebie wśród chmur. Będziesz mnie więzić, żebrząc o spokój, bym już na zawsze był tuż.
Zamykam na zamki, na sztaby drzwi, niech nie wejdzie tu dzisiaj już nikt, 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 nikt. Obijam ściany watą, wyciszam się, niech nie przedrze się tu żaden już krzyk. Pies z ufnością patrzy mi w oczy, teraz głupio się będzie chyba bać. Trzeba z nim przecież wyjść będzie na spacer kiedyś. Tylko jak? Ja się boję. Kiedyś wyjdę stąd, wystawię się na krzyki wisk, a przecież muszę stąd kiedyś chyba dokądś sobie iść. Ja się boję, że za drzwiami stoisz i też się boisz pukać. Brak mi chyba spokoju, enklawy tylko mojej, strach już obdarł z bez sensu każdą myśl. Konsekwencji tego lęku się boję, bo w zbyt wielu teraz myślach tych tkwisz. Nie ma szans na spokój obok, nie ma szans na siebie z tobą, nie ma szans na brak strat, na brak strat, brak strat. Ja się boję. Kiedyś wyjdę stąd, wystawię się na krzyki wisk, a przecież muszę stąd kiedyś chyba dokądś sobie iść. Ja się boję, że za drzwiami stoisz i też się boisz pukać. Ukradłem ciebie tobie sobą, aż jasnym stało się, że chcesz tylko ze mną, tylko obok, a przyjaciółmi już nie, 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 nie. Tak jakby nagle zbrakło czasu, by dopaść siebie wśród chmur. Znowu mnie więzisz, żebrząc o spokój, bym już na zawsze był tuż. A ja ci ucieknę, Dam nogę, wścieknę się i schowam, a ja ci ucieknę. Dam nogę, wścieknę się i schowam, a ja ci ucieknę. Dam nogę, wścieknę się i schowam, a ja ci ucieknę. Dam nogę, wścieknę się i schowam. To nie jest kołysanka, nie! To nie jest kołysanka! To nie jest kołysanka, nie!
Oziu w całej swojej